Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Car Crushera. Dzisiaj zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Będziemy zbierali, zbierali, zbierali i zbierali kasiurę. Mamy już jeden przecinek sześć biliona. Pierwszy czołg jest chyba w bilionach, więc już jesteśmy coraz bliżej zebrania kasy na czołg. Pojawiło się też jakieś auto, jakiś update był, przynajmniej tak mi się wydaje, jeżeli dobrze przeczytałem, więc szybko sobie sprawdzimy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pojadę w prawą stronę. O, tutaj już jest czołg. O, sześćdziesiąt dwa biliony, może tam coś wcześniej jeszcze było. Tego widzę, tego widzę, więc jedziemy dalej, jedziemy dalej, zobaczymy, co to za nowy samochód. Chwila, tutaj już jestem na początku chyba, nie? Tak jest, to już są początkowe samochody, ale nie widzę tutaj nic nowego, chyba że gdzieś w międzyczasie się pojawił, bo widziałem jakiś w update'cie, że coś się pojawiło, ale tutaj nic nie widać, więc, więc to nie tutaj. Dobra, czy gdzieś pewnie pomiędzy, gdzieś pomiędzy, no nie będziemy tego szukali. Zabieramy się za zbieranie kasiury. Co tam w ogóle mam jako pierwsze auto? Tutaj jesteśmy, jeden czterdzieści osiem, dobra, tutaj mamy Optimusa Prime'a chyba, co? To jest jak Optimus Prime wygląda. No może, może troszkę się pomyliłem, ale dobra, dobra, prawie jak Optimus Prime. Bierzemy to auto i zabieramy się za zbieranie kasiury, grubej kasiury, bo dzisiaj potrzebujemy bardzo dużo kasy. Chwila, nie chciałem tutaj wjechać w to. Autko fajne, <laughs> mimo że rozwalone. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Nic ciekawego. Dobra, ja wjeżdżam w ścianę, ja wjeżdżam w ścianę. Właśnie taki był plan. To nie jest tak, że przypadkiem. Nie, nie, nie. To tutaj jest wszystko... Oj, zjadę? Wow, to tutaj jest wszystko zaplanowane, to nie jest, to nie jest przypadek, tutaj nic nie można zostawić przypadkowi. I co, i co, i co? <laughs> Została dupka, została dupka, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie chciało go wciągnąć, nie chciało go wciągnąć, co tutaj jest? O, spadamy, dobra, zobaczmy, ile kasy, ile kasy. Malutko, malutko kasy, cztery, pięć przecinek cztery miliona, no malutko, malutko, malutko. E, jeszcze się nie mogę zresetować, jeszcze cztery sekundy, więc e, sekundeczka i... Jest, jest, już mamy to, mamy to, rozwalamy teraz tutaj. Tutaj to mi się podoba, tam ta maszyna jest dobra, ta maszyna bardzo ładnie wciąga, chociaż jest jeszcze jedna, która jest jeszcze lepsza od, od tej. E, ona jeszcze szybciej wciąga, nie wiem, czy przez to, że to koło jest takie duże, to ma problem z wciągnięciem, ale ta, którą odblokowałem w poprzedniej grze, e, w poprzedniej grze, e, w poprzednim odcinku, mm, taka malutka na samym końcu, oj, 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 Um, ho, ho, ciężko się nim skręca, ciężko się nim skręca, muszę przyznać, um, ale właśnie, mówiłem o tej maszynie z poprzedniego odcinka, um, tam jest takie malutkie kółeczko na końcu i jak, to, jak tam coś wjedzie, to wciąga od razu, wciąga od razu, wciąga bardzo szybko, bardzo ładnie i całe auto jest wciągnięte, także tam nie ma problemu. Ale oto właśnie, tam nie ma, pro, <laughs> tam nie ma problemu, a oto właśnie ostatni raz rozwalam to autko i odblokujemy kolejne, zobaczymy, zobaczymy, co w nim będzie.
<laughs> Co w nim będzie? Jakie to będzie autko? Nie co w nim będzie. Chwila! Optimusa odblokowałem? Chwila, chwila. Ja myślałem, że on jest za Robuxy. Dobra, Optimusem sobie pojeździmy. Szkoda, szkoda, że to nie jest faktycznie Optimus, że tutaj nie klikniemy sobie i, i on się nie zamieni. O właśnie, tutaj, o, to, to, ma, to maszynka była, którą miałem na myśli. To była maszynka, którą miałem na myśli. Dobra, Optimus tutaj wpadnie. Zobaczymy, zobaczymy, jak to ładnie go rozwalił. <laughs> Super go rozwaliło. Podoba mi się, jak go rozwaliło. Super, aż wyskoczył. Aż wyskoczył, powiedziałbym, z butów, gdyby to był faktycznie Optimus. <laughs> Dobra, dobra, tutaj też powinno go ładnie rozwalić, co? No tak, jeszcze nie wjechał, a już miałem jakieś, e, jakieś części e, do zebrania, ładnie. No ale tutaj ma problem, żeby go wciągnąć. Tutaj ma problem, ta góra go jednak blokuje. No nie wszystkie maszyny są super eleganckie, super szybko rozwalają, ale dobra, nada się, nada się. Trzydzieści jeden milionów, bardzo szybko to poszło. Trzy razy Optimusa rozwalamy i jest gitarka. Z długimi autami jest taki problem, że jak od razu przy starcie chcemy um, skręcić, no to jest problem. Nie dajemy rady skręcić, bo on jakoś się blokuje, nie można jechać do przodu. Dobra, i mamy kolejne auto. Poczekamy tutaj. Dobra, my nie, ale ja poczekałem, aż się rozwali Optimus do końca. Mamy nowe auto, Alton Mantin Ventager V dwanaście. Bardzo ładne autko. Lecimy, lecimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Cóż to mamy tutaj? Coś to, <laughs> haha, co to jest, co to jest, co to jest? Aha, kolce. Chwila. Ach, myślałem, że się włączył, um, że się włączył ten alarm, że trzeba uciekać do helikoptera, ale nie, ale nie. Tutaj widzę, że jest ten wóz atomowy, który się rozwala i to było to. O, właśnie, to był on. To był on. Gdzie teraz mam wjechać? Gdzie teraz mam wjechać? Tutaj nie, tutaj nie. Czemu? Tam startowałem, a nie mam... O, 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 rozwali mnie. Zobaczcie. Zobaczmy i... Bum! Pięknie i autka nie mam. O, następny! O, ho, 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 ale tutaj się ich pokazało dużo. Czemu mnie tutaj zrespiło, a nie mam tutaj wjazdu na trójce? Szkoda, szkoda, szkoda. Ale na jedynce? Chwila, czy już... Aha, tam jest z tyłu, teraz widzę. Czemu te auta tak e, ciężko teraz skręcają? Bardzo ciężko. Ej, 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 koleś. Koleś, nie rozpychaj się. Dobra, kto, kto włączył pierwszy? Tutaj chyba. Jest, dobra, zarobione, zarobione. Ale na tych autach, aha, dobra, dobra. Chciałem powiedzieć, że mniej zarabiamy niż w tych, niż, niż na tych maszynach, które nas niszczą, ale faktycznie ja wjeżdżam tam, gdzie jest dwadzieścia procent więcej. Uu, uu, uu. Czyli w zasadzie nie zarabiamy mniej wcale, tylko zarabiamy tyle, ile te sto procent zarabiamy, także tak to wygląda. Tak to wygląda, a już chciałem powiedzieć, że mniej zarabiamy. Dobra, tutaj troszkę mi pomagają chłopaki. Bardzo przydatni są, bardzo przydatni. O, na czwórce wyruszyłem teraz. Dobra, tutaj jeszcze się zatrzymam.
Startujesz, startujesz. Dobra, zaraz mnie rozwali. O, to Wercia jest. Siemka Wercia. Witam, witam i o zdrowie pytam. Dobra, i... Boom! Dobra, mamy nowiutkie auto, mamy nowiutkie auto. Co to jest? McGadden S siedemset dwadzieścia. Wczoraj mieliśmy też McGaddena jakiegoś, nie? Ten chyba jest szybszy, co? Ten chyba jest szybszy. Dobra, i wjeżdżamy. Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? To jest trójeczka? Tak, to jest trójeczka. Znaczy ro, row trzy. Row trzy, bo tutaj są kamienie, jak dobrze kojarzę. Sprawdźmy. I... Boom! Ładnie! Znaczy ładnie. Przód został. Tutaj... O, już nie. <laughs> trzydzieści trzy miliony. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Podoba mi się. Resetujemy, bo coś mi się wydaje, że za dużo, albo nawet wcale nie dostałem, więc... Hmm, lepiej znaleźć coś nowego. O, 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 o. Dobra, dobra, tutaj. O, zobaczcie, jak pięknie tutaj wyhamowałem. Przed zderzeniem. Dobra, tutaj Wercia jedzie, tutaj Wercia. O, o. <laughs> Przed zderzeniem wyhamowałem, a tutaj już nie. Tutaj lawa, lawa, lawa? Tak jest, lawa. I tutaj ładnie zarobimy, zobaczcie. Tylko dziwne jest to, że on wpada do lawy, ale się nie rozwala od razu. Tylko części mu się po jakimś czasie rozwalają. Chyba że one mają bardzo dobre tworzywo i, i takie, nie wiem, grube, nie chcą się roztopić tak szybko. Co tutaj jest? Tutaj jest magnes, to ja pojadę tutaj, tutaj. Rozwal mnie! Boom! <laughs> Dobrze, ale mi to wyszło. I cóż to za samochodzik? Zobaczcie, policyjny pancerny samochodzik. No to startujemy, zobaczmy, jak się tym jeździ. Czy on ma też sygnał? Um, gdzie się sygnał włączało? Na Q chyba, nie? Nie ma. Nie ma, niestety. Niestety nie ma. Cóż to? Cóż to? Czyżby to... Właśnie, to jest, to jest właśnie czołg, który, do którego dążę, do którego dążę i Wercia właśnie włączyła, chciała <laughs> pokazać, jak on wygląda właśnie ten czołg, e, do tego dążę. Oczywiście taki kolor nie będzie tego czołgu, e, będzie zwyczajny, taki podstawowy, jak to czołgi mają. Kaki, kolor kaki będzie. <laughs> E, no, ale właśnie do tego dążymy, także, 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 ała, ała! <laughs> Haha, nie! Moje auto policyjne! <laughs> Dobra, dobra. Rozwaliłeś jedno, ale ja już mam kolejne! <laughs> Hahaha, dobra. Tutaj jest też jakiś czołg. Dwa czołgi teraz walczą, Wercia i, i nie wiem kto. I nie wiem kto, ale też... O, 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 o. <laughs> O nie, rozwalił mnie. Już chciałem powiedzieć, że nie trafiłeś, ale jednak. I to jeszcze jak? No silnik, akurat silnik musiałeś. Dobra, ale chyba już wiem, co będę robił czołgiem, jak będę miał. Chyba będę strzelał ludziom w silniki, żeby nie zarabiali dużo kasy. To jest dobry pomysł. No powiedzcie, że nie, dajcie znać w komentarzu. O, widzieliście, z mojego auta wyjechało następne. <laughs> Haha. Dobra, dobra, ładnie to poszło. Dobra, nie, nie, nie chciałem. Dobra, myślałem, że od razu go do spalenia puściłem, ale nie, ale nie, udało się. Chwila, nie dwójka, jedynka.
Dobra, teraz mogę go do spalenia dać, bo myślałem właśnie, że kliknąłem pierwszy guziczek, ale nie. Jest dobrze, jest dobrze. Znaczy się w sumie ja tutaj... O! Telewizor! Siema telewizor! Ha, ale fajny. <laughs> Ale fajny skin. Bardzo mi się podoba ten skin. <laughs> Fajny telewizor. <laughs> Spoczko, spoczko. No i mamy kolejne autko. sto pięćdziesiąt pięć na godzinę, trzydzieści trzy miliony można za nie zarobić, więc całkiem, całkiem ładna kasa, więc lecimy, rozwalamy i lecimy po następne autko. No bo czemu nie? O, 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 to jest ta najlepsza maszyna moim zdaniem. Zobaczcie, jak to ładnie wciąga. To auto no nie ma szans. To jest od razu zjedzone. O, i pięknie, i tego autka nie ma. trzydzieści dziewięć milionów, prawie czterdzieści milionów za to autko. Wypas, wypas, podoba mi się, coraz, <laughs> coraz lepsza kasa tutaj jest, coraz szybciej to... Oj, zobaczcie moje części. Zobaczcie moje części. A, <laughs> nie chciałem tutaj wpaść. Nie chciałem tutaj wpaść, a i niestety, niestety. Zapomniałem się, że to jest jednak lawa i trzeba wyskoczyć. No i kolejne wspaniałe autko odblokowane. Zobaczcie, W V D X piętnaście Super. Uuu, wypasione autko. Znaczy szybkość nie jest jakaś zaskakująco sz-, dobra, ale sto osiemdziesiąt sześć, no wygląda super szybko, więc zobacz, może się będzie rozpędzało bardzo szybko. Zobaczmy. No, no, no nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo. Nie mogę powiedzieć, że jest to jakoś strasznie szybko, ale strasznie szybko zostanie zmielone. Zobaczcie. Jak go po-, podjadło go, no podjadła maszynka ładnie. Zobaczcie, i pięknie cała kasa poszła. czterdzieści dwa miliony za to autko. Uuu, czterdzieści dwa miliony. Co to... No, mimo wszystko coraz więcej aut trzeba rozwalać. Chwila, znowu miałem tutaj skoczyć wcześniej. O, i zobaczcie, to powoli się to robi. Te, także ten metal, z którego te samochody są zrobione, jest no mocny, mocny. czterdzieści dwa miliony, więcej nie będzie. Row one. Row one, już nie pamiętam, co tu nawet jest w tym Row one. Tak, o, ale to może być, to może być, to jest fajne. Ciekawe, czy to też może mnie rozwalić, bo jeszcze powiem szczerze, nie miałem okazji dostać tym w głowę, więc możliwe, że faktycznie mogłoby mnie to rozwalić. No i pięknie, kolejna piękna sztuka, Fierra Passengo, także zaczynamy, to też, raczej to też, o, szybka jest, sto dziewięćdziesiąt trzy, wydaje mi się, że to może być elektryk, przynajmniej tak wygląda. Chyba tak, chyba tak, jest cichutki, jest cichutki. I jak w ścianę walnie, nie wiem czy słyszeliście, też był cichutki, nic nie było słychać, że on walnął w ścianę. <laughs> Także jest chyba elektryk, jest chyba elektryk. Tutaj ładnie go rozcina, ładnie. Dobra, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery miliony, trzydzieści siedem. Dobra, byłoby więcej, ale na tej maszynie trzeba czekać, aż on się spali. Niekoniecznie mi się chce, niekoniecznie mi się chce. Co tutaj jest? A i to. Rozwalisz się cały?
O, i jeszcze mogę pojeździć nawet tutaj w tej dziurze. Oj, zobaczcie, zobaczcie, gdzie jestem. To jest e, jedna z moich ulubionych maszyn. Tak, o, bum, rozwalony. Coś tutaj wystawało chyba, no, tył wystawał i nie został rozwalony całkowicie. No ale, a, o, o, nie, nie. No i teraz nie widziałem. Nie będę brał udziału w, tych, w tym wyścigu, bo chciałbym zarobić. O, zobaczcie, nowe autko, pięknie. Padłem, padłem, prawda? Dobrze widzieliście. Ale, ale nowe autko e, zarobiłem, tak? Lexiras e, F L, F F L. Także e, próbujemy. Ładny, taki bardzo ładny sportowy samochodzik. Mm. Mm. Dobra, no to śmigamy. Mógłbym wziąć udział w wyścigu, ale jeżeli będzie nas dwóch, to wyścig się nie odbędzie. Wyścig się nie odbędzie, więc myślę, że nawet ta jedna osoba sobie tam nie pojeździ. Gdzie jest mój samochodzik? A, w ogniu, dobra. Dobra, i więcej za niego nie dostaniemy. Jest trzydzieści siedem milionów. No, malutko, malutko. Teraz by się przydało gdzieś wpaść do jakiejś dziury. A raczej niekoniecznie dziury, to jak nie, nie to miałem na myśli zbytnio. Bardziej lawa czy coś w tym stylu miałem na myśli. O, taką dziurę. No ale dobra, niech będzie i to. I to chyba będzie ostatnie autko. Chyba, chyba, nie jestem w stu procentach pewny. Nie, nie będzie ostatnie autko, bo tutaj są schody, a na schodach za dużo nie zarobimy. No właśnie, dwadzieścia cztery to jest połowa tego, co w zasadzie powinienem zarobić, więc jeszcze jedno autko. I voilà, gdzie teraz jesteśmy? Na dwójce. Na dwójce są fajne maszyny do rozwalania. O, a ta już jest na pewno fajna. Ta jest piękna. Tutaj ten zjazd jest wspaniały. I co? trzydzieści trzy. No mogło być więcej, wiadomo, ale trzydzieści trzy w zupełności mi wystarcza, bo odblokowaliśmy nowy samochodzik. Heavy Bank Transport. Uuu, ale niby jest heavy, ale pewnie jak czołg go walnie, to go nie będzie. To go nie będzie. Co tutaj jest na trójce? Co tutaj jest na trójce, bo nie pamiętam. Ach, to, dobra, weź się posuń. Posuń się, chłopie, posuń się. Ja, ja ci pomogę się cofnąć. Ja ci pomogę tam nawet wjechać. O. Bum, taki będę dobry, taki będę dobry. Teraz moje auto. Jak je tutaj wciągnie? Oj, ma lekki problem, lekki problem, ale już się zabiera za to chyba, nie? Tak jest. Już zjada całe auto. Ciekawe, ile dostaniemy. Czy maszyna się zatrzymuje? Oj, chyba nie wciągnie go całego, a szkoda. To już ta maszyna nie jest najlepsza. Hmm. Już nie jest najlepsza, no szkoda, szkoda. Wow, ale go pozamiatało. O, ktoś też ma jeszcze tą maszynę. Uuu, ta maszyna jest całkiem taka mocna. A to Wercia tam jest i jeszcze z łomem za mną biegnie. <laughs> Oj, Wercia, Wercia.
Trzeba ci... O, tam jest złoto w środku? Chyba tak. Ej, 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 ała, zostaw koła! Zostaw koła! Bum. Bum. Ej, no i koła mi rozwaliła. No ładnie, ładnie robisz, Bercia, ładnie. Ładnie. A ja ci chciałem tak pomóc rozwalić twoje auto. Dobra, rozwalone praktycznie moje auto. Ja wezmę sobie... Wpadnę do lawy. Zobaczymy, ile dostaniemy maksymalnie za to auto. Padnę też, wiem, nie wyskoczyłem. Aha, bo tu nie jest tak głęboko. Dlatego one tak po, po troszku się psują. Dobra, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć. No, prawie. O, mamy już, przekroczyliśmy pięćdziesiąt milionów. Dobra, mamy kolejne auto, ma dwieście dwadzieścia jeden na godzinę, więc bardzo szybkie auto. I teraz akurat się zaczął event, w którym trzeba jak najszybciej jechać. Tak, jak najszybciej jechać. O, i jeszcze mamy tutaj akurat bonus za to, ale to nie jest to. To nie jest to. Ja na dwójkę chciałem jechać. Na dwójkę. Gdzie jest dwójka? Gdzie jest dwójka? Tu jest jeden, dwa, tutaj. I tutaj chciałem pobić rekord prędkości, tylko musimy tutaj wjechać ładnie. O, i teraz śmigamy. Nie wiem, czy ten event mi się schował tylko, czy każdemu, ale będziemy próbowali. Nie wiem, ile teraz było, nie popatrzyłem, jak szybko jechałem i nie wiem, czy mnie gdzie tam, gdzieś tam złapało. I co? I co? Mamy tutaj e, odpowiedź na moje pytanie. trzysta czterdzieści trzy. No ja widziałem trzysta pięćdziesiąt, co najmniej trzysta pięćdziesiąt, ale jestem piąty dopiero. Tutaj bym go wyprzedził. No tego bym nie wyprzedził. Dobra, dobra, no byłem troszkę słabszy, jednak auta mają lepsze, mają dużo lepsze auta, ale no poszło mi całkiem ładnie, muszę przyznać. Całkiem ładnie. No chyba że myślicie inaczej. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym moim piątym miejscu. No myślę, że bardzo ładnie. Aj, mogłem zwiększyć przecież szybkość mojego samochodu. Mogłem być trzeci co najmniej. Oj, mogłem być. E, bo zobaczcie, jakbym... Chwila, wróćmy do... Bo tutaj mam oczywiście następne auto. Haningan Behemoth sześć razy sześć. E, także już mamy nowe autko, ale tutaj mogłem wejść sobie i tutaj jest dwieście dwadzieścia jeden rzekomo na godzinę, a teraz dwieście osiemdziesiąt. No i tym mogłem wygrać. Tym mogłem wygrać. Aj, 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 aj. No zapomniałem o tym, zapomniałem o tym. Następnym razem się uda na pewno. Dobra, co my tutaj mamy?
Ale co my
Sprawdźmy to auto, zobaczmy, jak tutaj to wyjdzie. O, tutaj kamyczek. E, kamyczek. Wrecking Ball. U, wywaliło mi auto? Tak, ale one wraca, one wraca. O, i teraz.
I łubdu! No i znowu wywaliło, i znowu. Za długie czy co? Nie podoba się? Mam nadzieję, że się nie zatrzymasz, kulo. Nie zatrzyma się. Nie, ale mało kasy dostałem. Mało, trzydzieści sześć milionów, to malutko, malutko. Zobaczmy, co tutaj się uda zrobić. <laughs> Poza walnięciem w ścianę. Tu są kamyki, nie chcę kamyków. Ehm, wjadę sobie do lawy, do lawy. Do lawy jednak jak wjeżdżam jest najszybciej. Najszybciej. I bum. Ups, ja nie chciałem, ja nie chciałem. Ja bym chciał wyjść, o właśnie. Spaliło się? Jeszcze nie, jeszcze nie. trzydzieści, czterdzieści sześć. czterdzieści sześć bez bonusu dwadzieścia procent, więc o, teraz mamy z bonusem, znowu lawa. Ja nie chcę, ja nie chcę. Dobra, i co, i co, i co? Zobaczmy, zobaczmy, czy będzie więcej. Znaczy, na pewno będzie więcej. O właśnie, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Czy to jest po raz ostatni? Tak jest, po raz ostatni pięćdziesiąt pięć przecinek dwa. No i pięknie, na kolejne auto zarobione i przy okazji dostałem pierwsze miejsce w rozwalaniu aut, także <laughs> super fajnie. O, i Koparus się dołączył do gry, teraz widzę. Siemka Koparus, w zasadzie kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Mamy Wercie, mamy Koparusa, mamy Siu, także siemanko wszystkim, siemamo, siema... <laughs> Siemanko wszystkim, zobaczmy nowe auto, jakie odblokowałem, co to jest? Mercedes Odenbach sześćdziesiąt S. No, wygląda ładnie, wygląda ładnie, bardzo powolne, dużo kasy, więc spoczko, spoczko, ale w dzisiejszym odcinku to będzie ostatnie autko, jakie odblokowałem, więc dzięki wielkie za oglądanie, zobaczymy się w kolejnym odcinku, będziemy zdobywali więcej kasy, będziemy odblokowywali nowe samochody, no i będziemy je oczywiście niszczyli do zera, także zapraszam już teraz na kolejny odcinek. Osobom, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zachęcam do subskrypcji już teraz, zostawienia lajka pod filmikiem oczywiście. Osoby, które mnie już subskrybują, zostawcie oczywiście lajka pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!